Takiej zadymy dawno nie widziałeś! Redaktor TVN24 i Kanthak z PiSu skoczyli sobie do gardeł.
Czy państwo też korzystaliście w swoich kampaniach wyborczych z saszetek owocowych od firmy Dawtona?
Panie redaktorze, no ja widziałem, że z tych saszetek korzystano bardzo skrzętnie na kampusie Polska Rafała Trzaskowskiego. Czy pan redaktor na przykład zadawał pytanie Platformie Obywatelskiej o ich kolegę Dariusza Jońskiego, który według przestępcy, który się ukrywa przed polskimi organami ścigania, miał otrzymywać okulary Tom Forda i różne garnitury w ramach podziękowań.
Nie oni sprzedali działkę. Nie oni sprzedali działkę. Ale poczekajcie, ja sobie poradzę.
Zastanawiam się, czy pan redaktor jest taki dociekliwy i szuka odpowiedzi na te naprawdę bulwersujące pytania, bo podziwiam TVN już od wielu, wielu lat.
Ja pytam, jesteście państwo z PiSu, więc pytam o polityków PiSu.
Wie pan, wiele osób się zastanawiało, jak ten TVN będzie funkcjonował, jak PiS już nie będzie rządził. O czym wy będziecie robili materiały?
Wie pan co,
Ale eureka, PiS nie rządzi, a wy dalej się PiS-em zajmujecie.
niech pan na mnie nie krzyczy, tylko niech pan odpowie na pytanie.
No to jest swego rodzaju talent.
Ja pytam o ministra Telusa.
Talent polityczno-medialny, żeby cały czas zajmować się opozycją, a nie zadawać pytań władzy, która rządzi, która ma w swoich rękach, dzierży władzę i może decydować o tym, w którym kierunku Polska zmierza.
A niech pan na mnie nie krzyczy, tylko pan na mnie krzyczy, tylko niech pan odpowie o ministra Telusa pytam. Niech pan odpowie na pytanie.
A państwo jak zwykle tylko PiS, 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 PiS.
Niech pan odpowie na pytanie.
No jesteście pięknymi ustami, narzędziem w rękach Donalda Tuska.
Niech pan odpowie na pytanie. Niech pan odpowie.